Wolę najskromniejszy domek w Polsce, niźli pałace tutaj. Te słowa, napisane w liście do rodziny, brzmią jak wyznanie człowieka złamanego. Ale pozory mylą. Autorem tego zdania był jeden z najdzielniejszych ludzi, jacy kiedykolwiek chodzili po amerykańskiej ziemi. Nazywał się Włodzimierz Bonawentura Krzyżanowski. Urodził się w Rożnowie w Wielkopolsce i był kuzynem Fryderyka Chopina. Po klęsce powstania w roku tysiąc osiemset czterdziestym szóstym musiał uciekać z kraju. Tak trafił do Nowego Jorku. Gdy wybuchła wojna secesyjna, Włodzimierz nie wahał się ani chwili. Wiedział, czym jest walka o wolność. Zebrał ochotników i utworzył pięćdziesiąty ósmy Pułk Piechoty Nowego Jorku, znany jako Polski Legion. W jego szeregach stanęli emigranci z całej Europy, którzy w Krzyżanowskim widzieli wodza. W Waszyngtonie amerykańscy politycy kpili. Senatorowie nie potrafili wymówić jego nazwiska. Mówili o nim generał Chris i wstrzymywali jego awans generalski. Ale pole bitwy nie pyta o wymowę, lecz o odwagę. Nadszedł rok tysiąc osiemset sześćdziesiąty trzeci. Gettysburg. Decydujące starcie. Sytuacja była krytyczna. Tygrysy z Luizjany wdzierały się na pozycję Unii, niosąc śmierć. Gdy inni dowódcy tracili głowę, Krzyżanowski, mimo odniesionych ran, poderwał żołnierzy do szaleńczego kontrataku na bagnety. To właśnie ten manewr ocalił armię przed klęską. Po wojnie los rzucał naszego bohatera w najdalsze zakątki kraju, nawet na Alaskę. Na stałe osiadł w San Francisco. Zmarł trzydziestego pierwszego stycznia tysiąc osiemset osiemdziesiątego siódmego roku. Przez lata spoczywał w zapomnieniu. Dopiero w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym Ameryka przypomniała sobie o swoim obrońcy. Jego prochy przeniesiono z najwyższymi honorami na cmentarz narodowy w Arlington. Prezydent Roosevelt w swojej mowie oddał hołd polskiemu patriocie, którego serce, mimo amerykańskiego munduru, do końca biło dla Polski. Jeśli podoba Ci się taka podróż przez historię, będzie mi bardzo miło, jeśli polubisz ten film i dołączysz do grona subskrybentów. Do usłyszenia.